Dzięki współpracy Fundacji Nicolaus Copernicus i drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Działdowie w profesjonalny sposób obserwowaliśmy zaćmienie księżyca.
Zaćmienia księżyca należą do rzadszych zjawisk, które możemy oglądać na niebie. Ostatnie było możliwe do zobaczenia w naszej części Polski kilka lat temu. Kolejne dopiero za trzy lata, dlatego to wyjątkowe wydarzenie na niebie wymaga też naszej uwagi. Dlatego przygotowaliśmy w Działdowie, dzięki wsparciu powiatu działdowskiego, te teleskopy, które mamy za sobą. Przygotowaliśmy transmisję do internetu i liczymy na pogodę, dlatego że przy obserwacjach astronomicznych w Polsce najważniejsze jest to, by była dobra pogoda. My mamy klimat taki, jaki mamy, w związku z tym dzisiaj będzie pewnie walka z, pogo- z pogodą. Natomiast nasze teleskopy, nasze kamery, które są przygotowane i będą skierowane w kierunku Księżyca, są przygotowane na to, żeby zarówno tym wszystkim, którzy przyjdą do drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Jana Pawła drugiego, a także tym wszystkim, którzy będą w internecie, żeby mogli zobaczyć to niesamowite zjawisko, czyli całkowite zaćmienie Księżyca. Całkowite zaćmienie Księżyca polega na tym, że Słońce, Ziemia i Księżyc ustawiają się w jednym, w jednej linii i wówczas Księżyc może wejść w cień Ziemi. Ziemia zawsze rzuca swój cień w przestrzeń kosmiczną, natomiast wejście w Księżyca w ten cień Ziemi jest właśnie tym rzadkim zjawiskiem, które na niebie możemy obserwować w postaci zaćmienia Księżyca. Jeżeli Ziemia zanurzy się, jeżeli Księżyc zanurzy się w całości w cień Ziemi, to wówczas mamy do czynienia z całkowitym zaćmieniem Księżyca. Jeżeli wejdzie w część tego cienia Ziemi, to mamy wówczas do czynienia z częściowym zaćmieniem Księżyca. To zjawisko, które będzie widoczne na niebie w całej Polsce, będzie widoczne z Działdowa, z powiatu działdowskiego i dlatego tutaj chcieliśmy w tym miejscu pokazać mieszkańcom Działdowa, mieszkańcom powiatu działdowskiego to wspaniałe zjawisko. Jeżeli pogoda nam nie dopisze, to jesteśmy gotowi, żeby opowiadać o różnych ciekawych rzeczach, na przykład pokazywać skały kosmiczne, które przywiezie ze sobą szefowa Olsztyńskiego Planetarium i Obserwatorium Astronomicznego Magdalena Pilska-Piotrowska, która wspólnie ze mną prezentuje te cuda na niebie, które można zobaczyć tutaj właśnie z Działdowa.
Wspaniała chwila, wspaniały moment. Przed za mną już jest profesjonalne obserwatorium, które jest przygotowane przez Fundację Nicolaus Copernicus z Obserwatorium Struszczyn. Za nami też główny założyciel, ale też główny pomysłodawca dzisiejszej imprezy, dzisiejszego wydarzenia, pan Robert Szaj. Bardzo dziękuję panu Robertowi za e, zainspirowanie nas do tego, żebyśmy byli współorganizatorami tego wydarzenia i zaprosili całą społeczność i szkolną, ale także i całą społeczność działdowską na to wyjątkowe wydarzenie. Obejrzymy za chwilę zaćmienie księżyca, tak zwany krwawy księżyc. Jest to niesamowite wydarzenie, które możemy zobaczyć raz na dziesięć lat w tak długim wydaniu, w tak długim obserwowaniu tego księżyca i tego zaćmienia.
Dziękujemy za wspólną obserwację. Liczymy na kolejne.